Moje urodziny, bawimy się! Czy tylko ty, a ja, czy to ja? Czy tylko ty, a ja, czy to ja? Czy tylko ty, a ja, czy to ja? No, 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 no.
Dziewczyna szamana Justyna Steczkowska.
Dobry wieczór Państwu. Dziewczyna szamana nie zazna nigdy snu.
Triumfowała, debiutując tu w Opolu 28 lat temu.
Justyna Steczkowska.
Dziś jest laureatką wszystkich najważniejszych nagród w Polsce.
Justyna Steczkowska.
Wspaniała droga Justyno. Życzę tak wspaniałej kobiecie, wspaniałej artystce, przepięknej istocie energetycznie, wszystkiego, co ciebie na tym świecie, samych cudownych fanów, jeszcze większej ich grupy, wspaniałych koncertów, które będą jeszcze bardziej zjawiskowe, życia nieustająco w cudownej energii. Życzę Ci harmonizować z Twoją energią, którzy będą Cię wspierać i podtrzymywać na tej wibracji, którą zadajesz. Życzę Ci zdrowia, szczęścia i pomyślności, kochanie, najlepszych rzeczy na tym świecie.
Napisałam dla swoich rodziców, z miłości i szacunku do nich, do ich wielkiej miłości i odwagi, dzięki której ja i moje rodzeństwo jesteśmy na świecie. Chciałam zaśpiewać tę piosenkę właśnie dla nich. Sanktuarium jest dla mnie jak modlitwa miłości. Jasną światła moja twarz, w twoich dłoniach tonie we łzach. Mówisz, spójrz, jak ten ptak wznosi się, nawet gdy sił mu brak.
Kochana Justyno, w dniu Twoich urodzin chciałabym Ci życzyć, żebyś nie przestawała tak lśnić, jak lśnisz nam przez lata całe coraz jaśniej. Jesteś coraz piękniejsza, jesteś coraz bardziej wszechstronna muzycznie, masz coraz piękniejszą figurę, nie wiem, jak Ty to robisz. Masz cudowną całą rodzinę, znajdujesz piękny balans pomiędzy pracą, pomiędzy czasem dla rodziny i tym rozwojem osobistym, duchowym, o którym tak często rozmawiamy. Dlatego życzę Ci, żebyś dalej tą ścieżką dążyła, żeby otaczali Ci sami ludzie, którzy są Tobie życzliwi i którzy tylko Cię uskrzydlają. No i oczywiście tego, żeby uśmiech, który nad którym pracowałyśmy przez ostatnie miesiące, nie schodził Ci z twarzy.
W swoim dorobku ma m.in. 6 Fryderyków, 2 Wiktory,
Justyna Steczkowska.
Super Jedynkę i Bursztynowego Słowika. Ale jej największym osiągnięciem są przede wszystkim piosenki, które zdobyły serca polskiej publiczności.
Słowo za słowo, dotyk za dotyk, dobranoc za noc.
Główną nagrodę otrzymuje pani Justyna Steczkowska.
To była miłość od pierwszego wejrzenia, od pierwszego występu w telewizji, w którym pokazała prawdziwą skalę swojego głosu. Skorzystała z tej szansy i dziś razem z nią możemy świętować jej wielki sukces i jubileusz. Zjawiskowa i wyjątkowa.
Tylko kochana, chcielibyśmy bardzo życzyć Ci wszystkiego najpiękniejszego i najcudowniejszego z okazji Twoich 50. urodzin. Wyglądasz fantastycznie, ale nie to dla nas jest najważniejsze. Dla nas najważniejsze jest to, że jesteś jedyna w swoim rodzaju, że byłaś zawsze z nami, masz swój język artystyczny, wspaniale śpiewasz, wspaniale się wyrażasz, rozwijasz się i zmieniasz.
Jesteś piękną artystką.
Co możemy powiedzieć?
Twórz dalej, to jest najważniejsze.
Bądź, bądź, bądź dla nas zawsze.
Kreuj.
Jesteśmy Ci za to bardzo wdzięczni.
Wszystkiego dobrego.
Pozdrawiam.